Piotr Śmiałek, Franciszek Liszka. Zagotowało się tam za Piotrem Śmiałkiem Franciszek Liszka. Świetnie wystartował. Czy utrzyma prowadzenie do pierwszego zakrętu, bo zdaje się, że tam może być ostro w tym pierwszym zakręcie. Nie, już spada.
Łuczak tam już się wcisnął, jest na pierwszym miejscu.
Ależ to zrobił.
Potężny tam uślizg kół w samochodzie Piotra Śmiałka. Jest dopiero ósmy w tym momencie, chociaż startował z pole position. No widzimy, jak bliziutko za tylnym skrzydłem samochodu Łuczaka podąża ten młody zawodnik.
Coś tam się stało, bo Franciszek Liszka stracił nagle wiele pozycji, jest poza torem.
Poza torem
No, Mateusz Łuczak odjeżdża delikatnie stawce, nie jeszcze jakoś bardzo wyraźnie, no ale... I kolejne tutaj wydarzenia z udziałem Witkowskiego i Szołtyska.
Witkowski. Ktoś tam znowu obrócony, Szołtysek chyba bokiem.
Aj, Szołtysek chyba, tak.
Glac tam walczył z Kotarskim.
Kolejny zakręt będzie w lewo, od wewnętrznej znajdzie się Jerzy Glac, a kolejny w prawo i doszło do delikatnego kontaktu, wypchnięty, ale opanował samochód Jerzy Glac, Piotr Śmiałek.
Znowu uderzenie, znowu tak się oparli bokami o siebie, no i Śmiałek z przodu, a Glac teraz ma Żerebca obok siebie.
Tak jest.
Kwiatkowski też gdzieś tam się czai, żeby zyskać pozycję. Będzie bardzo ciasno teraz na dojeździe do zakrętu. Trzy Porsche bok w bok teraz jadą.
No, pachnie tutaj jakimiś kłopotami, a Jerzy Glac spadł na 10.
Będą dymy.
pozycję, a teraz jest na trawie i traci bardzo, bardzo dużo miejsc w tej sytuacji.
A właśnie. Kwiatkowski też stracił, Berdys też to wszystko zamieszany, ależ chaos tutaj się zrobił tuż za półmetkiem tego sprintu na Sebring. Znowu teraz wyjście.
Oj, uwaga, znowu będzie karambol! Aj, aj, aj.
Glac i Werbowy tym razem.
No i teraz Daniel Libront jest już najbliżej, jak tylko się da. Zabiera się w strudze za Mateuszem Łuczakiem. Będzie się starał wyskoczyć za jego pleców. Czy Mateusz Łuczak wyczuje te ruchy? Czy się obroni? Daniel Libront, Mateusz Łuczak. Walka o pierwszą pozycję. Bardzo szeroki zakręt. Zupełnie inaczej pojechali. Broni się jeszcze tutaj, ale kto będzie miał lepszą trakcję przy wyjściu? Libront, Łuczak, Łuczak, Libront, koło w koło w tym momencie.
Teraz bardzo ważny ten prawy zakręt to wyjście na długą prostą. Bliziutko tutaj Libront, ale ważne, żeby nie stracić rozpędu właśnie przy wyjściu na prostą i chyba tego rozpędu Libront nie stracił, ależ tutaj będzie bardzo blisko, próbuje, szuka w lewo, w prawo, gdzie tutaj wejść Łuczakowi jest, wchodzi od wewnętrznej.
Oj, jest atak. No i kto będzie pierwszy na linii mety? Libront, Łuczak, Łuczak, Libront, chyba Daniel Libront.
Na razie tak, ale jeszcze mamy ten długi zakręt i tu wyjście z tego zakrętu będzie absolutnie kluczowe.
Jeszcze ostatni zakręt, tak jest, no ale jak tutaj jest od wewnętrznej, przytrzyma swoją pozycję, to Łuczakowi będzie bardzo, bardzo trudno już na tej ostatniej prostej.
Ale rzuciło teraz delikatnie samochodem Libronta i przez to Łuczak może być z przodu na mecie. Jest z przodu o 38 tysięcznych sekundy, ależ Walka do samego końca.
Jest! Uhuhu. Brawo. Zaczynamy. Adam Kotarski dobrze wystartował, Jerzy Glac również, Franciszek Liszka, Piotr Śmiałek. To jest pierwsza trójka, ale już tam próbuje się wychylać Piotr Śmiałek i będzie próbował atakować Franciszka Liszkę. Liszka za Jerzym Glacem, Adam Kotarski utrzymuje pierwsze miejsce. Tak to wygląda w tym momencie. Z przodu bez zmian Kotarski, Glac, Liszka, Śmiałek. Natomiast Jerzy Glac przymierza się do ataku na lidera tego wyścigu Adama Kotarskiego.
A tu Wąsowski.
Poczekajmy od wewnętrznej Adam Kotarski, od zewnętrznej Jerzy Glac. Napędza się tutaj ile może, bardzo blisko siebie, żeby tam była fair walka, żeby się nie wypchnęli w tym miejscu. Blisko ściany przejeżdża Jerzy Glac, Glac, Kotarski, Kotarski, Glac. To są pierwsze dwie pozycje, za nimi Franciszek Liszka i Jerzy Glac. Wygląda na to, że obejmie prowadzenie w tym wyścigu.
No i tak jak Nikodem wspominał, ten punkcik za okrążenie też może być istotny w tej walce o trzecią pozycję w klasyfikacji generalnej. Trzecią pozycję pomiędzy właśnie Jerzym Glacem, teraz Franciszek Liszka tam dość szeroko na trawę, na pobocze zjechał. Stracił rozpęd i Konrad Żerebiec może to wykorzystać, może także Daniel Libront tutaj też się do tego wszystkiego podłączy i za chwilę będzie <laughs> obrona tu w wykonaniu Franciszka Liszki. Po wewnętrznej ciasno tutaj próbuje, teraz to wyjście na kolejną prostą.
Konrad Żerebiec musi teraz zerknąć w prawe lusterko. Daniel Libront wychyla się coraz mocniej i jest przed Konradem Żerebcem. Wszystko na to wskazuje. Jeszcze tutaj będzie próbował jakoś odgryzać się Konrad Żerebiec, ale taki zdecydowany atak Daniela Libronta. Podskakują tam samochody blisko bandy. Daniel Libront na trzeciej pozycji, a za nim Konrad Żerebiec.
No właśnie, Łuczak.
Łuczak już w tym momencie mniej niż sekundę za Liszką Grzonką, no bo to się zmienia. Właściwie jest już tuż, tuż. A no proszę.
Tak, Liszka już się uporał z rywalem, no ale oczywiście to pozwoliło Łuczakowi znacząco zredukować te straty. Teraz to on musi uporać się z Grzonką, żeby trzymać się bardzo blisko Franciszka Liszki. Konrad Żerebiec teraz zjeżdża, także Kuba Kwiatkowski, a więc absolutnie decydujące momenty tego wyścigu.
W walce o podium w klasyfikacji generalnej przypominamy Jerzy Glac, Jakub Kwiatkowski, Mateusz Grzonka, Franciszek Liszka już praktycznie się zrównuje z samochodem Jakuba Kwiatkowskiego. Czy to wystarczy, żeby go wyprzedzić? Od wewnętrznej Kwiatkowski, od zewnętrznej Liszka, ale za chwilę zmieni się ten układ i za chwilę jeszcze raz, bo to jest taka sekcja trzech zakrętów, ale szybki jest tutaj Franciszek Liszka. Może nie wystarczyć tego tempa Jakubowi Kwiatkowskiemu.
Ależ walka bok w bok, no kiedy w sprincie Śmiałek i Glac w ten sposób walczyli, nie skończyło to się dobrze, obijali tam się o siebie bokami, teraz jest wystarczająco akurat tyle miejsca, żeby tam wcisnąć Porsche i Liszce to się udało w tym momencie.
No Łuczak cały czas za Kwiatkowskim, tutaj nic się nie zmienia. <laughs> Pytanie, czy coś tutaj się zmieni, czy też nie.
Żerebiec i Libront i obrócony teraz Żerebiec przez Libronta.
A Adam Kotarski, no właśnie, już tuż, tuż, już bliżej się nie da za Jerzym Glacem. Dużo szerzej zgarnął prawie pachołek w tym momencie Adam Kotarski, żeby tam jak najbardziej się napędzić.
No to Jerzy będzie zjeżdżał teraz, już nie ma wyjścia.
I zjeżdża, zjeżdża, tak jest, nie było na co czekać. Adam Kotarski zostaje na torze i jest w tym momencie liderem tego wyścigu.
Śmiałek też. No zobaczymy, czy będzie w stanie utrzymać tę pozycję. Trudno oczywiście tu wyjazd z alei serwisowej będzie na razie z przodu, ale oczywiście napędzony Jerzy Glac będzie atakował, będzie próbował odebrać pozycję lidera. To znowu to okrążenie zjazdowe tutaj bardzo ważne było dla Jerzego i dla Adama. Na razie Adam z przodu, tam gdzieś za nimi Żerebiec wyprzedza Kwiatkowskiego. Traci Kuba Kwiatkowski kolejną pozycję.
No tak blisko siebie, że już bliżej się nie da. Jerzy Glac znowu zrównuje się tym razem z Adamem Kotarskim. Za nimi Piotr Śmiałek. Od wewnętrznej Jerzy Glac, od zewnętrznej. W tym momencie to się oczywiście zmienia, ale Jerzy Glac obejmuje prowadzenie w tym wyścigu. Piotr Śmiałek jeszcze się przymierza do ataku na Adama Kotarskiego.
Ależ tu przyblokowany. Szołtysek tam może to wykorzystać, bo jest tuż za Piotrem Śmiałkiem. Ależ to wyczucie Jerzego Glaca tam podbił mu samochód na tarce, ale złapał auto, spokojnie się zmieścił w tej przestrzeni, którą miał obok Kotarskiego i w ten właśnie sposób wychodzi z powrotem Jerzy Glac na prowadzenie. Oczywiście Kotarski blisko, Śmiałek, Szołtysek tuż za nim, jeszcze jest Libront w tej grupce.
Próbuje zaatakować Adama Kotarskiego. Adam Kotarski, Piotr Śmiałek i inaczej tutaj delikatnie pojechali. Znowu szerzej Adam Kotarski znowu będzie próbował się napędzić na ten fragment prostej, ale traci pozycję nie tylko na rzecz Śmiałka, ale również na rzecz Szołtyska i spada na czwarte miejsce.
No i tam Libront wciąż jeszcze, zanim Kotarski będzie tu próbował do pierwszego zakrętu coś wykombinować, żeby chociaż do pierwszej trójki wrócić od zewnętrznej, próbuje atakować Szołtyska, ale tam Libront jeszcze znajdzie miejsce. Nie, nie znajdzie. Jeszcze teraz nie znajdzie miejsca, ale będzie cały czas bardzo blisko.
Jak na razie mu to wychodzi pierwsze miejsce i ależ tutaj akcja, musiałem na chwilę przerwać. No, czy to był atak Łuczaka? Chyba tak. I Kwiatkowski
Tak, Łuczak i Żerebiec.
Tak jest.
Konrad znów oberwał.
Kwiatkowski.
Bliziutko będzie Śmiałek, no ale to jest ostatnie już okrążenie, ostatnie metry tego sezonu, ostatnie metry tego wyścigu. Czy Jerzy Glac to utrzyma?
No i utrzyma, utrzyma, utrzyma.
Powinien to utrzymać. Wygrywa.
Jerzy Glac wygrywa ostatni wyścig tego sezonu. Piotr Śmiałek i Rafał Szołtysek. To jest pierwsza trójka.